Chałka z kruszonką. Chałka jest to słodkie drożdżowe pieczywo stanowiące alternatywę dla klasycznego pieczywa. Chałkę podaje się podczas kolacji wigilijnej. Idealnie smakuje ona z pieczonym karpiem lub inną dowolną rybą podawaną podczas kolacji wigilijnej. Charakteryzuje się tym, że jest ona w postaci splecionych wałeczków, takich warkoczy. Do przygotowania chałki z kruszonką potrzebne są następujące składniki: mąka, drożdże, jajka, cukier, mleko, margaryna, sól i cukier waniliowy. W pierwszej kolejności musimy zrobić rozczyn. Należy rozgnieść, pokruszyć drożdże, dodać do nich cukier i pomieszać. Cukier spowoduje roztopienie się tych drożdży, one się rozpuszczą, będą miały płynną konsystencję. W przyspieszeniu tak to wygląda. Kiedy drożdże się już rozpuszczą, dodamy do nich ciepłego mleka oraz mąkę. No i dokładnie musimy wymieszać te składniki, aby nie było grudek, aby ta konsystencja była jednolita. Po wymieszaniu odstawimy w ciepłe miejsce na około piętnaście minut pod przykryciem, aby wyrosło. Następnie możemy rozpuścić kostkę, w zasadzie pół kostki masła i odstawimy, odstawimy tą kostkę, ten rozpuszczony tłuszcz do ostygnięcia. Kolejny etap to ucieranie jajek z cukrem. Więc rozbijamy, wrzucamy jajka oraz pół szklanki cukru oraz cukru waniliowego i dokładnie miksujemy, ucieramy do białości. Następnie przesiewamy mąkę. Tu już będziemy wykonywać ciasto. Dodajemy wyrośnięty rozczyn z drożdży i z cukru, a także utarte jajka z cukrem.
oraz mleko i roztopione masło. Dokładnie mieszamy. Dodajemy jeszcze szczyptę soli i ponownie mieszamy, aż składniki się połączą, aż powstanie jednolite ciasto, które później będziemy wyrabiać już na stolnicy. Możemy troszkę posypać mąką, aby łatwiej wyciągnąć ciasto z miski. No i już na stolnicy ręcznie wyrabiamy ciasto, ugniatamy, tak by łatwiej, będzie, łatwiej nam było później formować wałeczki do zaplatania warkoczy. Dajemy z powrotem do miski, odstawiamy pod przykryciem do wyrośnięcia. W czasie, gdy ciasto będzie rosło, przygotujemy sobie kruszonkę, potrzebujemy masło, mąkę i cukier. Wrzucamy wszystkie składniki, a więc masło, mąkę oraz cukier i ręcznie mieszamy, ugniatamy. Powstanie nam masa, z której przygotujemy kruszonkę. Kiedy ciasto wyrosło, możemy je przenieść ponownie na stolnicę, lekko posypać mąką i dzielimy to ciasto na cztery równe części. Z tych czterech części powstaną nam cztery po równej wielkości wałeczki, z których będziemy zaplatać chałkę, czyli nasze warkocze. Formujemy pierwszy wałeczek. Następne trzy wałeczki musimy zrobić podobnej wielkości. Kiedy już mamy cztery wałeczki, musimy je równolegle obok siebie położyć i złączyć w jeden wierzchołek. Na przykład górną część tych wałeczków. Możemy zalepić, żeby nam się nie przesuwały. I teraz pierwszy wałeczek z lewej strony wkładamy pod dwa środkowe i cofamy nad, sobie jeszcze poprawiamy, cofamy nad poprzedzający wałeczek.
Następnie wałeczek z prawej strony dajemy pod dwa już splecione wałeczki i ponownie cofamy o jeden. No i zasada jest taka, że jeden wałeczek zawijamy pod dwa następne i cofamy o jeden. No pod koniec już możemy mniej więcej połączyć, to w zależności jak bardzo ściśniemy warkocze, tak żeby uformować ładny kształt chałki. I przenosimy chałkę na blachę. Wygląda bardzo ładnie. Na koniec posmarujemy chałkę jajkiem. Musimy go dokładnie roztrzepać i smarujemy na przykład pędzelkiem. Dzięki temu chałka nam bardzo ładnie się zarumieni. No i przyklei się też do tego odpowiednio kruszonka, którą wcześniej wykonywaliśmy. Tak więc smarujemy dokładnie i na koniec posypujemy kruszonką. Można jej dać więcej, można mniej, to już w zależności od indywidualnych preferencji. I wkładamy do piekarnika rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni. Kiedy już włożymy, to zmniejszamy do stu sześćdziesięciu na pięćdziesiąt minut. Życzymy smacznego, zostaw komentarz pod tym filmem, będzie nam bardzo miło. Zasubskrybuj nasz kanał na youtube kropka com łamane przez smaczne przepisy. Zobacz też inne przepisy na święta.